Co jakiś czas spotykam ludzi, którzy stosują argument, że dokumenty przechowywane w archiwach I P N-u nie są wiarygodne, że zostały sfałszowane. Co jakiś czas spotykam takie osoby, co stosują, które stosują tego typu argumentację, no i, <laughs> i, no i trudno je przekonać, że jest inaczej. Ale cóż, wynika to prawdopodobnie, w dużym stopniu wynika to prawdopodobnie z niewiedzy. Służby, Służba Bezpieczeństwa prowadziła te sprawy w sposób dosyć profesjonalny. Oczywiście w latach czterdziestych to jeszcze było mało profesjonalne. Tam jeżeli się zajrzy do dokumentów z lat czterdziestych, to tam różne cuda mogły się znaleźć. Nie wszystko jest tak, jak e, powinno być, nawet z punktu widzenia tamtejszych standardów. To wynikało po prostu stąd, że w latach czterdziestych stosowano zasadę nie matura, lecz chęć szczera zrobi z ciebie oficera. Tak było w latach czterdziestych i na początku lat pięćdziesiątych. Później zaczęto wymagać matury, a jeszcze później zaczęto wymagać wyższego wykształcenia. To już lata osiemdziesiąte. Więc zastanówmy się, czy jest rzeczą możliwą, aby ktoś fałszował te dokumenty, zwłaszcza na wielką skalę fałszował. Po pierwsze, cała ta dokumentacja jest w odpowiednich teczkach. Te teczki mają sygnatury i to są kolejne numery. Więc jeżeli ktoś chciałby stworzyć jakąś nową teczkę, no, nieistniejącą teczkę, to musiałby nadać odpowiedni numerek. No i jaki to byłby numerek? Nie da się utworzyć numerku pomiędzy, powiedzmy, takimi liczbami jak sto trzynaście a sto czternaście. No, no nie da się. Więc y, musiałby, musiałby to być jakiś numer z samego końca.
Zauważmy, że wszystkie te teczki były katalogowane. Wszystkie teczki były spisane według kolejnych numerków, według dat, według dat, daty kolejnych zakładanych spraw. To wszystko było ponumerowane z datami, więc nie da się od tak sobie wepchnąć teczkę, e, na przykład w połowę lat siedemdziesiątych czy początek osiemdziesiątych, tak sobie stworzyć teczkę, wymyślić i, i żeby wszystko się zgadzało, bo te dokumenty są nawzajem powiązane. Więc co? Wypadałoby dać jakiś ostatni numer, prawda? No ale ostatni numer nie jest uwzględniany w katalogach, które zostały zakończone ileś tam lat temu. Więc nie dałoby się wymyślić numeru, który by pasował. Dalej, w każdej takiej teczce jest spis zawartości. Karty są ponumerowane, więc gdyby ktoś chciał dołożyć jakieś dokumenty, w sam środek miałby problem. Najłatwiej, wydawałoby się, że najłatwiej jest na samym końcu dołożyć, prawda? No ale spis zawartości ich nie uwzględnia. Poza tym łatwo odróżnić jest papier, który powstał teraz w naszej epoce, od papieru, który był produkowany wtedy, w czasach P R L-u. Także takie sprawy jak atrament, także pieczątki, podpisy urzędników. Podrobienie tego wszystkiego jest, nie jest takie łatwe. Któryś z historyków I P N-u powiedział raz, że sfałszowanie teczki to jest, utworzyć sfałszowaną teczkę to jest prawie tak samo jak do piętnastopiętrowego budynku dołożyć jedno piętro i to piętro miałoby być, miałoby zostać umieszczone pomiędzy piętrem jedenastym a dwunastym. Tam na samej górze dałoby się dobudować, tak, ale pomiędzy piętrami wepchnąć dodatkowe piętro to już nie byłaby taka prosta sprawa. Na górze dałoby się dobudować, ale byłoby to widoczne. Byłoby to widoczne i wszyscy by o tym wiedzieli, że na samej górze zostało dobudowane jedno piętro. No oczywiście o ile konstrukcja budynku na to by e, zezwalała. Coś podobnego jest właśnie z archiwami I P N-u.
To nie jest tak łatwo sfałszować dokument, żeby nie zostało to fałszerstwo rozpoznane. W dzisiejszych czasach jest coraz trudniej fałszować dokumenty. Najłatwiej było fałszować dokumenty w średniowieczu. I wtedy wielu się nadawa, e, wielu się dawało nabierać na takie fałszerstwa. W dziewiętnastym wieku z niemałym powodzeniem fałszowano dokumenty, ale już w dwudziestym wieku wraz z rozwojem technologii wszelkie takie fałszerstwa były odkrywane. Więc żadne fałszerstwo długo się nie utrzyma. Przypomnijmy, przy tej okazji przypomnijmy sobie fałszywkę odnośnie Kaczyńskiego. Bardzo szybko udowodniono, że dokumentacja o rzekomej współpracy Kaczyńskiego z S B, że to zostało sfałszowane. Takie rzeczy jest bardzo, bardzo trudno podrobić. Natomiast teczka Bolka jest autentyczna. Tutaj nic nie zostało sfałszowane.